In New York, I merely rock, hiding in my socks, running from a up, then I shoot that up.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jestem dresiarą i będę Was namawiać, żebyście też zostały dresiarami. Dzisiaj wygodny odcinek o dresach właśnie i super ciepłych butach. Zostańcie ze mną.
In New York, I merely rock, hiding in my socks, this is every rock, running from the cop, shooting at the.
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka. Tak jak powiedziałam we wstępie, dzisiaj będzie o dresach. Dlaczego? Dlatego, że jest czas różnych wyjazdów, dzieciaki mają ferie i też Wy pytacie, co można zabrać ze sobą do spa, czy na jakiś wyjazd, żeby było wygodnie, ale jednocześnie ładnie. Jest to miód na moje serce, bo wiecie, że ja bardzo lubię, jak jest Wam wygodnie. To po pierwsze. Po drugie, sama dużo chodzę w dresach. Oczywiście jak prowadzę szkolenia dla firm, to się stroję. I jak chodzę na zakupy z klientami, to się stroję, ale te z Was, które mnie oglądają na przykład na Insta Stories, to wiedzą, że jestem człowiekiem, bluzą i naprawdę lubię, jak temu mojemu ciału jest ciepło i wygodnie. Dzisiaj pokażę Wam trzy moje stylówki ze spa, a później zrobię dla Was przegląd dresów dla wszystkich sylwetek, także będzie tego dużo i jestem pewna, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Oczywiście zacznę od tego, co mam na sobie, czyli od białej sukienki. Jak ją zobaczyłam na stronie Madness, to się w niej zakochałam, dlatego że bluzowe sukienki to jest coś, co ja kocham. No, prawie na równi z dzianinowymi sukienkami. Bardzo lubię je nosić. Ta, którą mam na sobie, ma bardzo fajny kaptur, fajne wiązania. W spa chodziłam do niej w moich nowych moonbootach. Oczywiście w tym spa było na maksa gorąco, więc nie mam tam rajstop, ale gdybym miała wyjść na zewnątrz, to miałabym po prostu ciemne, kryjące rajstopy. Raczej takie z domieszką kaszmiru, żeby one nie były zbyt błyszczące, dlatego że zbyt błyszczące mogłyby się trochę kłócić z samym stylem tej sukienki. Więc rajstopy do tego kryjące, niebłyszczące, czarne, szare, granatowe też będą bardzo, bardzo fajne. Dla jakiej sylwetki jest to sukienka? Ja myślę, że dla każdej. Jeżeli chodzi o dresy, to nie zastanawiałabym się nad tym aż tak dużo, ponieważ no, dresy jednak są takim elementem, który raczej kryje naszą sylwetkę niż ją odsłania. Dla sylwetki Y ta sukienka jest dobra, bo odkrywa nogi, a jak wiadomo, sylwetki Y nogi mają przepiękne. Jeszcze chwilę pogadam o tych moonbootach, które widzicie w filmie. Ja te buty dostałam w prezencie i w sumie sama nawet nigdy nie myślałam o tym, żeby Sobie je kupić, bo mało jeżdżę na nartach, więc kojarzyło mi się, że te buty są takimi butami właśnie po nartach na stok, ale no pierwszy moment przymierzenia tych butów to był jakiś szok absolutny, bo one są bardzo wygodne i bardzo ciepłe. Ja wybrałam takie, które będą dobrze wyglądać na mojej łydce. Ja mam dość szczupłe nogi, więc starałam się te takie węższe wybrać dla siebie. I no pokochałam je i myślę, że będę w nich chodzić również do miejskich stylizacji, bo nie uważam, że to są tylko buty na stok. Mało tego, one mogą bardzo fajnie przełamać elegancki płaszcz na przykład i jakąś taką elegancką stylizację. I ponieważ ja lubię, jak mi jest ciepło, to moje buty są długie, ale dla mojej córeczki kupiłam krótkie i też wyglądają petarda. Dobra, lecimy dalej. Kolejna jest też sukienka. Sukienka, którą pokazałam już parę razy na Insta Stories i już o nią pytałyście, a ja nie chciałam jej pokazywać, tak wiecie, super oficjalnie. Czekałam na premierę tego filmiku. To jest sukienka fioletowa, zimny odcień dla mojego typu kolorystycznego. Jak już wybieram jakieś takie mocniejsze barwy, to są to barwy zimne. I chyba trochę stęskniłam się za kolorem, bo bardzo tę sukienkę lubię. Ma piękny dekolt, ładnie odsłania obojczyki, ma fajne wycięcia, a przy tym jest fenomenalnie wygodna. I nosiłam ją na dwa sposoby. Pierwszy to jest właśnie z moonbootami. Tutaj też jakby rada rajstopowa z poprzedniej stylizacji się dobrze sprawdzi. Ale też z moimi krótkimi butami emu, które uwielbiam. Kiedyś uważałam, że to jest najgorsza rzecz, jaką może sobie zrobić kobieta, czyli nosić buty emu. Jeden z moich kolegów powiedział, że są to najmniej seksowne buty, jakie widział w życiu. Teraz się tym po prostu tak nie przejmuję. Jak wiecie z książki Styl bardzo osobisty, mojej książki, którą możecie zamówić na www.stylbardzosobisty.pl. Zdanie innych nie jest już dla mnie takie ważne, to po pierwsze. Po drugie, jak ktoś mi każe być sexy, to ja strasznie nie lubię być sexy. Po trzecie, uważam, że te buty można zaaranżować fajnie i że te buty mogą być kobiece. I jak widzicie tutaj na zdjęciu z tą fioletową sukienką, one też wyglądają super i te delikatne takie złocenie sprawia, że to przestają być takie Takie super casualowe buty i można je nosić do wszystkiego i ja faktycznie noszę je do wszystkiego i czuję się w nich super. Także też tak jak napisałam w książce, ludzie się zmieniają, my się zmieniamy i coś w tym jest, bo teraz to są jedne z moich ulubionych butów i teraz bardzo mocno Was namawiam na to, żeby faktycznie wybierać rzeczy, w których jest ciepło i wygodnie, czyli najpierw jesteście Wy, a dopiero później styl. I ostatnia stylizacja, najprostsza z możliwych, dżinsy i moonbooty, dżinsy rurki, tak żeby się w tych moonbootach zmieściły. I bardzo fajna, szara, krótka bluza. Ona mi się bardzo spodobała, nie jest jakoś super ciepła, więc akurat w tym spa, w którym byliśmy, było mega ciepło, więc te cieplejsze rzeczy się nie do końca sprawdzały. I jest do wysokiego biodra, więc fajnie podkreśli długie nogi, a z drugiej strony jest taka fajna, luźna i znowu wygodna, więc jeżeli czujecie, że chcecie się po prostu trochę ukryć, to ta bluza będzie w sam raz. Wszystkie dresy, które tu pokazuję, bluza i dwie sukienki są polskiej marki Madness, którą sama bardzo lubię. Linki będziecie mieć oczywiście w opisie filmu. Linki do różnych moonbootów i butów emu także. A teraz obiecany przegląd dresowych, wygodnych rzeczy dla każdej sylwetki. Jeśli chodzi o sylwetkę S, to wiecie, że w zasadzie sylwetka S może nosić wszystko. Pierwsza bluza, którą chciałam Wam pokazać, to jest czerwona bluza z literkami. Bardzo fajna, polskiej marki Femi Stories, więc znowu wspieramy polskie marki. Tutaj to jest bardzo ciekawa bluza. Moim zdaniem ten odcień czerwonego jest raczej zimny niż ciepły, więc dla zimnych typów kolorystycznych. Kolejna rzecz, czytałam gdzieś ostatnio, nie wiem czy u Travelicious, że ona bardzo lubi Nike, jeśli chodzi o rzeczy sportowe. No i tutaj bardzo fajny kolor dresików, różowy, kobiecy, super ekstra. Kolejne dresy to bardzo oryginalne w takim ciepłym odcieniu dresy, które są dość wąskie na dole i dość szerokie u góry. Na pewno bardzo ciekawy fason. I kolejne nazywają się wielozadaniowe z wysoką talią, też sprawią, że nogi się zdecydowanie wydłużą. Dla fanek legginsów Super fajne leginsy w kwiatowe wzory, tak żeby było ciekawiej. I moja ulubiona szara sukienka z dresu. Ja wiem, że to jest zabójcze dla mody, że my wszystkie chodzimy w dresowych sukienkach szarych, ale z drugiej strony wiem też, że to jest taka rzecz, którą wykorzystujemy zawsze i takie, wiecie, taka rzecz w szafie, że jak chcemy, żeby nam było wygodnie i do wszystkiego pasowało, to taka szara sukienka to jest zdecydowanie must have. I jeśli chodzi o trochę droższe propozycje, to super grzeczna sukienka marki Sportofino we wspaniałym fuksjowym kolorze. I ostatnia propozycja dla sylwetki S to jest sukienka Moschino Extra. Tutaj zaaranżowana z martensami, moim zdaniem spokojnie do Emu, do moonbootów, ale też po prostu do białych adidasów będzie wyglądała super, super fajnie. Ma świetny ten nadruk i jest taka trochę z przymrużeniem oka. Uwaga, sylwetki Y teraz nadstawiają ucha, czyli sylwetki, które są trochę szersze u góry, zazwyczaj przez piękny biust, trochę szersze ramiona i mają dość szczupłe nogi. No i tutaj mamy klasyczny dresik Adidasa, trochę oldschoolowy. Trzy paski wiadomo muszą być. Moim zdaniem to jest taki dresik trochę w stylu Mel B, do tego złote koła. No i wyglądacie petarda. Mnie bardzo podobają się takie spodnie. Drugie spodnie to propozycja dla typów cieplejszych, musztardowe, z kieszeniami po bokach. Do tego może być bluza w palmy, jeżeli marzą Wam się aktualnie egzotyczne wakacje, ale jednak zostajecie w domu. I jeśli chodzi o sylwetkę Y, to zawsze podkreślamy nogi, więc tutaj leginsy we wzory będą absolutnie idealne. I ogólnie im więcej dzieje się na dole, tym lepiej. Sukienka dla sylwetki Y jest taką sukienką dresową dla bardziej klasycznych typów, czyli dla tych z Was, które niekoniecznie widzą się w stylu Mel B, a wolą taką klasyczną, wygodną sukienkę. Ona jest idealna dla Y, bo odkryje obojczyki, Odkrywa też nadgarstki i pokazuje szczupłe nogi. No i znowu jedna z moich ulubionych marek, czyli Moschino, wielkie serce i kloszowany dół sukienki, żeby trochę naszej sylwetce Y dodać klepsydrowatości. Kolejna sukienka w znowu dość klasycznym kroju, w granatowym kolorze. Tu rozpinamy ten zamek u góry, żeby nie zapinać się pod samą szyję, bo jednak Y to nie służy. I spódnica czerwona na gumce, taka, która fajnie pokaże nogi, zwróci uwagę wszystkich patrzących na Wasze szczupłe biodra, szczupłe nogi, a u góry wystarczy po prostu jakiś basic z dekoltem albo bluza z dekoltem i już jesteście moje sylwetki Y fajnie ubrane. Sylwetka L to jest sylwetka wysoka i szczupła, taka, która może sobie dodać objętości, jeżeli będzie chciała. Zaczynamy od bluzy do w zasadzie połowy uda, takiej, na której masę się dzieje, są paski, są wzory, jest kaptur. No, jest tutaj bardzo, bardzo dużo różnych historii na niej. To, co ja bardzo lubię w bluzach, to jest taki dłuższy rękaw z dziurką na kciuk. Ja bardzo to lubię, uważam, że to jest świetny patent. Jeśli chodzi o sylwetkę L, to ona może sobie pozwolić na to, żeby na przykład te poziome paski były w okolicach bioder, bo sylwetki L są bardzo szczuplutkie, więc poszerzenie im nigdy nie zaszkodzi. Mogą sobie też pozwolić na welurowe dresy, dlatego że pamiętajcie, jak jest trochę błysku, to to też dodaje objętości. Tutaj również propozycja czerwonych spodni dresowych z krótką bluzą, dlatego że jeżeli macie ochotę odsłonić swój super płaski brzuch, to dlaczego nie? Jeżeli sylwetki L wybierają sobie leginsy, to też mogą zaszaleć z wzorami, tak jak tutaj w naszej propozycji. No i sukienki. Sukienki takie, które pokażą piękne nogi sylwetki L. Niekoniecznie muszą mieć dekolt, bo sylwetka L może się zabudować. Pierwsza sukienka w zielonym kolorze, w ciepłym odcieniu. Druga raczej szalona, z wielkim logo, ale moim zdaniem bardzo fajna dla co odważniejszych sylwetek L. I trzecia, najdroższa, ale też najbardziej taka stylowa i modowa. Z jednej strony dość prosta, czarna, z drugiej strony nadruki w takich nieoczywistych miejscach robią całą robotę.
Sylwetka W, czyli sylwetka postawna, sylwetka prosta. Tak jak napisałam w książce Styl bardzo osobisty, sylwetki W mogą mieć większy rozmiar, ale to mogą być też sylwetki, które dużo trenują, więc myślę, że tutaj kupienie fajnego dresiku też jest dość istotne. Pierwszy elegancki dres z trochę krótszą, mniejszą bluzą Calvina Kleina, taki, którego bluza kończy się w okolicy wysokiego biodra, czyli fajnie podkreśli też długość nóg i krągłość nóg, ale ta bluza nie może być za duża, bo wtedy naprawdę poszerzy nam sylwetkę. Kolejna bluza, też krótsza, z dość fajnymi aplikacjami, zresztą cały dres tutaj prezentowany jest dla sylwetki W. Najważniejsze w przypadku sylwetki W to pamiętać o tym, żeby jednak trochę podciągnąć rękawy tych bluz i nigdy nie zapinać ich pod samą szyję. Kolejne spodnie, które mam w swojej szafie chyba od 2 lat, bo to jest taki stały fason Adidasa. Ja je bardzo lubię, ponieważ one mają trochę wyższą talię, czyli znowu fajnie nam wydłużą nogę. I kolejne spodnie, które pokazują kostki, czyli też fajnie wydłużą, ale są już trochę bardziej szalone, z lampasem limonkowym też dla sylwetki W będą jak najbardziej ok. Teraz czas na dresy dla sylwetki E, czyli dla sylwetki niższej i drobniutkiej. No to jest no zdecydowanie taka sylwetka, która na dużo może sobie pozwolić. Pierwsza sukienka bardzo obcisła, ale krótka, żeby wydłużyć nogi sylwetki E i pod samą szyję, dlatego że sylwetka E należy do tych sylwetek, które mogą się pod szyją zabudowywać. Kolejna sukienka urocza moim zdaniem na cieniutkich ramionczkach, dlatego że sylwetka E ma szczupłe ramiona, więc też fajnie to podkreślić. No i kolejna w stylu raczej tej, w której ja mam dziś, którą ja mam dziś na sobie, czyli kaptur, napis i cieplejsza, ale znowu krótka, bo to, co jest najważniejsze u sylwetki E, to wydłużanie nóg. Kolejna, już bardziej szalona, w takim dość zimnym odcieniu, więc ciepłe dziewczyny, nawet na nią nie patrzcie, bo bardzo ona się z Wami pogryzie. Szeroka sukienka, ale też krótka. Legginsy tutaj mogą być w zasadzie każde, dlatego że tu poszerzanie jest jak najbardziej wskazane. I spodnie dresowe w słodziutkim kolorze, Też dla szczuplutkiej sylwetki E będą idealne. I tutaj znowu krótsza bluza, dlatego że im krótsze będą bluzy, tym dłuższe nogi zrobią się naszej sylwetce E. Jeśli macie ochotę na odrobinę wzoru, to spokojnie, tutaj jest też fajna, krótka bluza. Ale znowu podoba mi się bardziej stylizacja, jak ta kurtka jest rozpięta, bo obawiam się, że jakbyście do tego dobrały też te wzorzyste leginsy tutaj widoczne na zdjęciu, to cała sylwetka no trochę się przeciąży, będzie się przy tych wzorach wydawała mniejsza, więc jeżeli wybieracie tę bluzę, to leginsy powinny być już raczej gładkie. Sylwetka T to jest sylwetka szczupła, która ma szersze ramiona. Ja bardzo często mówię, że to jest taka modelkowa sylwetka, na której bardzo fajnie prezentuje się ubrania, więc w zasadzie sylwetka T może nosić cokolwiek jej się zamarzy. W moim przeglądzie są rzeczy droższe i tańsze, oczywiście jak zawsze. Ta sukienka Love Moschino to jest sukienka, która spodobała mi się przez to, że jest właśnie zabudowana pod samą szyję, ale lekko kloszuje się na dole, żeby trochę wyrównać proporcje sylwetkowe. Z pewnością będzie bardzo, bardzo wygodna. Kolejna sukienka to jest sukienka, która z kolei wspaniale eksponuje ramiona sylwetki T, ale też jej szczupłą sylwetkę. Ja tak sobie, ja prezentuję Wam poszczególne fasony w sklepach, ale jak patrzę na sklep mustache.pl, to myślę sobie, że stylizację tam zrobiłabym zupełnie inaczej, bo ta sukienka jest świetna. Natomiast to nie jest sukienka elegancka i nie nosiłabym jej do wężowych szpilek i małej torebeczki i z takim po prostu wyjściowym makijażem, bo moim zdaniem to jest jakby zupełnie nie ten styl, więc to, co chciałabym przy okazji tej sukienki Wam powiedzieć, to to, że bardzo często w sklepach rzeczy nie są jakoś super fajnie wystylizowane, ale jak Wy nad tym trochę popracujecie, to one będą wyglądać dużo lepiej. Ta sukienka już nawet do prostych kozaków i czarnych rajstop wyglądałaby dużo lepiej, a na sportowo to już w ogóle petarda. No i kolejna sukienka, bardzo fajna, wygodna, delikatna, z koronką, wystylizowana koszmarnie z tymi butami do połowy łydki, ale wystarczy tutaj dać ciemne rajstopy i kozaki i sukienka sama w sobie będzie wyglądała świetnie. Jeśli chodzi o leginsy dla sylwetki T, to też takie, które mają duże wzory, będą wyglądały super, bo poszerzą sylwetkę.
Im więcej się dzieje na dole, tak jak przy tych szarych dresowych spodniach z kieszeniami, tym lepiej, dlatego że znowu sylwetka będzie super zrównoważona. Te szalone spodnie brązowe, czyli dla ciepłych typów kolorystycznych, też się super tutaj sprawdzą. Spodnie, które się trochę błyszczą, dodadzą objętości na dole, typowe, sportowe, zresztą bardzo fajne, nawet z tą bluzą tutaj Nike, która jest prezentowana. No i kolejna bluza, im więcej w przypadku sylwetki T dzieje się w okolicach łokcia, nadgarstka, tym lepiej, dlatego że przyciągamy tutaj uwagę patrzącego. Sylwetka K, sylwetka proporcjonalna, sylwetka bardzo kobieca, często krągła, więc wspaniała do podkreślania. Mam tutaj dwie sukienki. Pierwsza taka bardzo dziewczęca, kloszowana z delikatną kokardką w pasie. Dla tych sylwetek K, które nie lubią nosić bardzo głębokich dekoltów. Druga sukienka, szara, klasyczna, będzie idealna, ponieważ podkreśli te krągłości, podkreśli piękny biust i biodro sylwetki K. Kolejna, już bardziej szalony dres z lampasem, który wydłuży nogę i z gumką niezbyt obcisłe, jeśli nie lubicie podkreślać okolicy brzucha. Kolejne spodnie to są takie spodnie dresowe z efektem moim zdaniem wyszczuplającym. Dość obcisłe, z fajnym lampasem, też super się sprawdzą dla takiej sylwetki. Jeżeli mają być cieplejsze, to tutaj mamy te szare spodnie Reeboka, też z wyższą talią, żeby one kończyły się jednak w tym szczuplejszym miejscu sylwetki. A jeżeli chcecie czuć się trochę swobodniej, to grubsze spodnie, ale też na gumce, też luźniejsze w okolicach talii Calvina Kleina i do tego krótsza bluza, tylko pamiętamy, odsłaniamy nadgarstki, bo to bardzo fajnie wyszczupli sylwetkę. Sylwetka A to jest ta sylwetka, która ma szczupłe ramiona, płaski brzuch i trochę szersze biodra, ale znowu tutaj nie traktujemy tych szerszych bioder jako dopustu Bożego, tylko rozważamy je w kategoriach błogosławieństwa, i kobiecości. Jeśli chodzi o sylwetkę A, to tutaj wybieramy bluzy, na których dużo się dzieje, jest jakiś napis na środku, jak w przypadku tej pomarańczowej bluzy Femi Stories. Fajny, ciepły odcień, także dla wszystkich dziewczyn, które zidentyfikowały się jako typ ciepły, to będzie bluza idealna. Kolejna super bluza tej samej marki, moim zdaniem też raczej ciepły odcień różu, też dużo się dzieje i w okolicach pasa, i przy rękawach, także dla sylwetki A będzie to idealna rzecz. Spodnie do tego dajemy sobie ciemniejsze, dlatego żeby trochę wyrównać proporcje, dużo dzieje się u góry i mniej na dole, to nam wykreuje wrażenie klepsydrowej sylwetki. Albo dajemy też ciemne spodnie, ale szersze, czyli takie, w których te nasze biodra po prostu znikną. Ale moim zdaniem takie biodra są raczej warte podkreślania. I kolejna rzecz warta podkreślania u sylwetki A to są piękne ramiona, dlatego tutaj sportowa sukienka, która te ramiona fajnie eksponuje, a przy tym nieznacznie, ale jednak podkreśli krągłości. I kolejna rzecz, sukienka szara, klasyczna, bardzo fajnej jakości, też z dużym napisem. Tu wystylizowana ze spodniami, tego sylwetką A nie polecam. Takie sukienki raczej do kryjących rajstop i moonbootów i jesteście ubrane świetnie. I ostatnia sylwetka z systemu sylwetka osy, czyli sylwetka O. I tutaj dla sylwetki O mamy sukienkę, która pięknie eksponuje obojczyki i ramiona, bo sylwetka O ma ładne ramiona i szczupłe nogi, jest trochę szersza w okolicach talii, więc taka tunikowa, sportowa sukienka będzie wyglądała bardzo fajnie i sylwetki O będą się czuły w niej swobodnie. No i ten kolor. Taka naprawdę fajna, energetyczna rzecz, którą właśnie można fajnie wystylizować z cieplejszymi butami. Kolejna sukienka to jest sukienka, tu oczywiście sylwetki O pokazują nadgarstek. Dość prosta, ale nie obcisła, żeby właśnie te okolice talii ukryć, jeżeli nie lubicie ich podkreślać, ale wyeksponować fajne nogi sylwetki O. Kolejna rzecz to ciekawe leginsy w ciemnym kolorze, ale jednak ze wzorami, ponieważ sylwetki O powinny przyciągać uwagę do swoich nóg. Jeśli chodzi o spodnie dresowe, to takie z wyższą talią będą tutaj idealne, też z lampasem, tak żeby trochę podkreślić sylwetkę, albo jeżeli chcecie czuć się swobodnie, to ten szary dres Adidasa z trochę niższym krokiem też powinien być dla Was fajny, podobnie jak te ciemniejsze dresy, najbardziej klasyczne z możliwych. A do tego na górę bluza, znowu odsłaniamy nadgarstki, nie zapinamy jej pod samą szyję, ale tutaj radziłabym, żeby bluza była dość szczupła, wręcz taliowana, bo ona wtedy bardzo fajnie wyrysuje sylwetkę klepsydry. Jeśli chodzi o wybór śniegowców, to nie będę Wam ich tutaj już pokazywać, ale wszystkie wybrane przeze mnie linki macie w opisie filmu. Macie śniegowce, które są lepsze dla szczuplejszych nóg i śniegowce dla trochę większych sylwetek, jak również śniegowce dla dziewczyn, które są trochę niższe.
Ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka, a to jest moja nowa książka, Styl bardzo osobisty. Jest dla Ciebie, jeśli kiedykolwiek pomyślałaś, że nie masz co na siebie włożyć, albo jeśli nie lubisz się z lustrem, bo ja nauczę Cię, jak dbać o siebie i jak siebie polubić.